Good morning YouTube! Siemanko, siema i cześć z tej strony Max Junior. Jak zwykle zaczynamy w Joey Bar na Marsarze z serii StarCrafta 2 Wings of Liberty. No.
Co to za pomyje?
No właśnie, ja też nie wiem, co to za pomyj, ale dobra. Lecimy dalej, kolejną misję. Ostatnio zdobyliśmy główną bazę Dominium na Marsarze. W zasadzie to była baza wypadowa, ale ją zdobyliśmy i to się liczy. Zwróćcie <laughs> uwagę na to. <laughs> iPistol to jest najlepsza rzecz dla Marines. Możesz... O właśnie. Zaawansowany system. No dobra, nieważne. UNN na żywo. Dobra, misja. Dość gadania. Misja.
Dzięki twoim działaniom Marsara jest obecnie w stanie otwartego buntu przeciwko Arcturusowi Mengskowi. Były więzień Tychus Findlay ujawnił, że Dominium przybyło na Marsarę w celu wydobycia artefaktu obcych. Przejęcie artefaktu zada kolejny cios Dominium i przyniesie zysk w wyniku jego sprzedaży tajemniczym kontrahentom Findlaya.
Dobra, dobra. Dobra, przestań gadać. Shut up. O. To zaczynamy!
Ten stary posterunek nie wygląda jakoś wyjątkowo.
Spokojnie, brachu. Inżynierowie z Dominium kopią tam już od miesięcy. Widzisz ten dźwig?
Ciekawe, co wykopią.
Przygotowują się do wydobycia artefaktu i przetransportowania go gdzie indziej.
A niech mnie.
Widzisz? Więcej wiary.
Zakład, że wykopią karniaka?
Dobra, czas na pobudkę dla Dominium.
Mogę się założyć.
Rozwalmy bazę i wywieźmy stąd to maleństwo.
Kurna, ale to jest głupie, bo zawsze Dominium ma jakby lepsze rzeczy od nas. Więc to jest jakby troszkę głupie, ale... Nie zapomnijcie o lajku, subskrybie oraz komentarzu. No. A chciałbym, żebyście jeszcze pisali, co mogę nagrywać, bo to jest fajne. Nie, dobra, gadam jak jakieś dziecko. <clears throat> A właśnie, jak usłyszycie głos dziecka, to się nie dziwcie, bo jakby ten mikrofon strasznie mi odmładza głos. Normalnie to ja gadam tak. Właśnie nie wiem. Więc, no. O, dobra, zaczynamy misję! Dobra, odcinki będą tak trwały jedną misję, bo nie wiem, ile będziemy ją nagrywać, a nie chcę wrzucać strasznie długich.
A! Wystraszyłeś! Śmiało! Kupa roboty, co?
Dobra. Zaczynamy.
Za mało minerałów.
Bez gadania już.
Komandorze, przygotowano dla pana dodatkowe samouczki.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra.
Dawaj! Się robi.
Będziemy potrzebować o wielu więcej Marines przed atakiem na posterunek Dominium. Wyszkol ich w koszarach. Skoro już o tym mowa, dodatkowe ERK pomogą szybciej wydobywać minerały.
Wiem.
Wyszkol je w centrum dowodzenia.
Dobra, tu macie jakby takie... Możecie to sobie zatrzymać i przeczytać to sobie wszystko, bo jakby ja nie potrzebuję tych samouczków, szczerze mówiąc.
Tak jest, komandorze.
Bo ja przechodziłem Wings of Liberty nawet na trudnym i udawało mi się.
Rozkaz otrzymany. Załatwione.
Głupi.
ERK gotowy.
O, Demi, głupi mąż.
Potwierdzam.
Szkoda.
Nie mogę się doczekać.
Komandorze, Dominium atakuje bazę rebeliantów na południowym zachodzie.
Tak, rebelia to jest bardzo dobre.
Dobrze. Dzięki temu Dominium nie będzie siedziało nam na plecach.
Widzicie? I dzięki temu, co zrobiłem, czyli przegrupowałem się, nie straciłem ani jednego żołnierza.
Ci ludzie potrzebują naszej pomocy, Tykus. Nie ma mowy, żebyśmy ich zostawili.
Gotowy do akcji.
Dobra, punkt kontrolny.
Dobrze was widzieć. Jesteśmy z wami. Powiedzcie tylko, co mamy robić.
Witamy na pokładzie, chłopaki.
Komuś?
Raynor rządzi!
To chłopaki Raynora! Tempo, tempo, tempo!
Bum. Nie, nie mogę ich zabić, szkoda.
Oczywiście.
Dominium może iść do diabła.
Dobra, sanitariuszka, ja wiem, bla, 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 bla.
Czas otrzymany.
Lecząca jednostka.
Przydałaby się nam pomoc.
Świetnie. Dobra.
Przyjąłem.
Potrzebuję więcej Marines, bo ja wiem, że tutaj jest gdzieś bunkier. W sensie, to tak, no znam.
Tak jest, komandorze.
Ale wezmę sobie taką grupkę.
Gotowy do... Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Dobra. <laughs> Wezmę sobie taką grupkę.
ERK gotowy.
I
Potwierdzam.
wyślę ich tutaj.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Dobra. Nie będę tak maskał, bo pewnie to u was słychać tak, że lepiej nie mówić.
Co się dzieje?
Ojej, aha, magazyny.
ERK gotowy.
No właśnie, musicie zawsze nadążać, jak gracie, to musicie zawsze nadążać z budowaniem magazynów na raz.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Wszystkich. O. I tu ja zrobiłem coś takiego jak kolejka budowy. Ty przytrzymujecie wtedy shift. Oczywiście możecie to zmienić w opcjach gry, ale na shifcie to jest chyba najłatwiej.
Czekałem na ciebie.
I wtedy jakby, no, macie kolejkę budowy.
Szereg. Lepiej, żebym tego nie... Dołożyć komuś? Lepiej, żebym tego nie żałował. Gotowy do akcji. W szeregu, chłopaki.
No, po co ja tak klikam? Dobra.
Wydasz jakiś rozkaz?
Idziemy na bunkier.
Ci źli poszli tamtędy!
No dzięki! Ale gdybyś mówił do mnie w takim normalnym języku, a nie w języku Kali, to by było dobrze, wiesz.
Na nich!
Co?
Ostrzeżenie. Zbliżają się dominialne heliony.
Oh shit! Joy!
Zróbmy to.
Joy!
Ktoś mnie wzywał?
No nie. Jak mogli mi zjarać jednego Marinesa?
W porządku. Tempo, tempo, tempo!
Po, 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 po!
Wydasz jakiś rozkaz?
Po, po! O nie. Dobra, leczyć! No nie, kolejny Marine przepadł, kurwa. Dobra i...
Niezła robota z tym bunkrem, Jim. Dzięki twoim chłopcom i moim umiejętnościom daleko zajdziemy.
Długo to nie trwało, szczerze mówiąc. Rozpracowanie ich. No dobra, a mój najlepszy czas w tej misji to są jakieś 5 minut, więc...
Lepiej, żebym tego nie żałował. Dołożyć komuś? Dlaczego nie?
Tu jeszcze będą parę sił.
Pewnie. Szeregu, chłopaki.
No o, dobra. Okejka. Dochodzą moje posiłki, szczerze mówiąc, nie potrzebuję aż tylu, ale...
Czekałem na ciebie.
Dobra.
Jedziemy!
Najpierw niszczcie te cholerne fabryki.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Jazda!
I heliony, bo one zadają obrażenia obszarowe.
Oczywiście. Tak jest, komandorze.
Więc jak już jesteście, to niszczcie fabryki.
Wydasz jakiś rozkaz? Dlaczego nie? Walimy! Szeregu, chłopaki.
Teraz ja sobie ustawię tam i to też tu.
Uwaga, idzie się.
I zaspamię Marinesami, bo sanitariuszki już nie ma sensu raczej. Dobra.
Dołożyć komuś?
Nie będzie już więcej helionów. Teraz trzeba tylko zniszczyć i dokończę bazę.
Gotowy do akcji. Lepiej, żebym tego nie żałował. Przydałaby się nam pomoc. Tempo, tempo, tempo!
Czym, kurna? No zabijcie go, Jezu.
Załatwione.
Z Murzynem sobie poradzić nie umiecie.
Wydasz jakiś rozkaz? Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
<laughs> To jest głupie, bo właśnie, to jest, że sanitariuszki stoją na linii ognia i im się nic nie dzieje, ale gdyby było inaczej, to by było głupio, bo wszyscy by ginęli Marines w takiej grupie.
Szeregu, chłopaki. Oczywiście.
I musieliby się ustawiać w jakichś dziwnych szeregach.
Biorę się za to.
Serio złe.
Potwierdzam.
Pą!
Dajemy czadu. Gotowy do akcji.
Dobra, Bober.
Nie mogę się...
Zabezpiecz tego dźwiga.
Czekałem na ciebie. Dołożyć komuś?
I już.
Uzyskałam dostęp do dźwigu. Rozszyfrowuję kody bezpieczeństwa. Pełna kontrola nad dźwigiem.
Pięknie. To teraz bierzmy to bydle i zabierajmy się stąd.
Szybcy lub martwi. Wow, shit, what the... What the? What the? Nope. A dobra, to było moje osiągnięcie. Znalezione zasobniki, wyszkolone sanitariuszki, wzniesione budowle, utracone jednostki, wyszkolone jednostki 39 jednostek i utraciłem tylko 3. Zabite jednostki 27, więc jest bardzo dużo. I czas misji 5 minut i 49 sekund, to jest bardzo mało. Ale najgorsze jest to, że jakby kolejna misja to jest ewakuacja. No, zergi się rzucają do tego, rzucają się na Marsarę i te wszystkie inne planety, no i mamy kłopot, bo musimy się ewakuować i to trwa w sumie 20 minut, więc... Ach, nie, to będzie już w kolejnym odcinku niestety.
<laughs> Stary, czy ten urzędas nie wiedział, że zatrudnia arcyłotra jako szeryfa?
On na to liczył.
Rok
Chyba moja reputacja twardziela sprawiała, że było tu cicho i spokojnie. Przez cały czas, kiedy nosiłem tę odznakę, nie musiałem do nikogo strzelać.
2496. Mam.
A gdzie w tym przyjemność?
To kto jest tym twoim tajemniczym kontrahentem? Komu mamy przekazać artefakt?
Banda jajogłowych, których spotkałem. Fundacja Mobiusa.
Fundacja Mobiusza? Przecież to legalna grupa badawcza. Dlaczego oni z tobą gadają?
Kiedy twój chłoptaś Mengsk zakazał handlu towarami obcych, poczuli chyba nóż na gardle. A ty wiesz, Jimmy, jak bardzo cenię naukę.
Wiadomości.
Dziękujemy, że pozostają Państwo z nami. Przenieśmy się teraz do Kate Lockwell, która ma dla nas nowe informacje na temat brutalnej rewolty Jima Raynora.
Dziękuję, Donny. Wygląda na to, że Raynor poszerza listę swoich celów.
No.
Zaatakował wykopalisko Dominium i prawdopodobnie przejął niebezpieczny artefakt obcych.
Imperator Mengsk wypowiedział się dzisiaj w tej sprawie.
Nie sposób stwierdzić, jakie spustoszenie mogą uczynić na naszych planetach te nieszkodliwe ponoć relikwie. Osoby, u których te przedmioty zostaną znalezione, będą pociągnięte do odpowiedzialności.
Głowa do góry. I tak wyślą za tobą list gończy.
Głupi Mengsk. Dobra, wolność!
Muszę przyznać, Jimmy, że zrobił się z ciebie prawdziwy wojownik. Gdybym był starym Mengskiem, też zwiewałbym, gdzie pieprz rośnie.
Mówisz poważnie?
Nie, żartowałem. <laughs>
Haha, bardzo śmieszne. Czaszka!
Jak to było, Jimmy? Walczyć z zergami?
Byliśmy w tylu tarapatach podczas bitew. Tyle razy ledwie uchodziliśmy z życiem. To wszystko nic w porównaniu z nimi. Nie dowiesz się, czym jest prawdziwy strach, dopóki nie zobaczysz tysiąca tych sukinsynów pędzących wprost na ciebie.
Odpowiedzialne słowo na Zerga. Sukinsyn. Mhm, genialne.
Co to jest? Słyszałem, że zergi zostały wypalone przez protosów kilka lat temu.
Minęły 4 lata, a oni wciąż znajdują zagrzebane nory na pustkowiach.
No, takie trofeum osiągnie niezłą cenę na czarnym rynku. Masz ochotę zapolować, wspólniku?
Odpuść sobie, Tykus. Ja upolowałem już tyle zergów, że starczy na 2 życia.
Nieźle. Pierwsze miejsce, a jak no. Ja sądzę. Sweet Home Alabama i... Dobra, wiem. Zyskasz dostęp do zbrojowni. Będziemy na Hyperionie wtedy. I to jest ta misja, ale nie będę jej włączał.
Po zabezpieczeniu artefaktu musisz zaczekać na transport do pogranicznych rubieży, zanim opuścisz Mar Sarę.
Godzina 0 się nazywa. Wytrzymaj do czasu ewakuacji. To jest naprawdę straszne. Ale bardzo dużo. I przy tym Sweet Home Alabamie zakończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby nie zapomnieć o mnie. Subować, lajkować, nie wiem, być happy, so fucking happy, jakby to powiedział Rojo. I zawsze, zawsze, zawsze być happy. Dobra, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, like, suba. Nieważne co, żeby coś zostawić, ale nie łapkę w dół. No, dobra, to siema, cześć i czołem, trzymajcie się, cześć!